Hejo, hejo, witam się z Wami bardzo, bardzo serdecznie w moim kolejnym filmiku i dzisiaj będzie znowu haul z Temu. Dzisiaj będzie kontynuacja. Coś tam chyba z retro też jest, z tego co pamiętam. Nie wszystko pamiętam, co sobie powybierałam, ale coś tam na pewno będzie z retro. Także jeżeli macie ochotę pobyć tutaj ze mną, zobaczyć, co wynalazłam, to zapraszam, kochani. I od razu przechodzę do sprawy. Tutaj mam paczuszkę i jedziemy z koksem, kochani. Piszcie, jaka pogoda u Was, jak się czujecie. Ja się czuję bardzo dobrze. E, tutaj też będą jakieś dekoracje, kochani. Posprzątałam sobie, poogarniałam wczoraj cały ogród. Eliska została u mnie i, kochani, zrobiłyśmy sobie grilla. Oj, ale Szarlotka, uważaj, żeby tutaj nie uszkodzić kamery, dobrze? No, także kochani, jedziemy z koksikiem.
What about that?
Pierwsza rzecz, jaką sobie zamówiłam, to jest to y, alarm clock.
Wow.
A, to jest alarm clock. Patrzcie, nawet nie wiedziałam.
Mommy, what is that?
To są kwiatuszki, będą dekoracje.
Why? What's
Z- zaraz mi będziesz podawała, dobrze? Zobaczcie.
that that one?
Tak. Zobaczcie, co tutaj mam. Zobaczcie, co tutaj mam. Patrzcie na to. Patrzcie na to, kochani. Przepiękna. Przepiękny telefonik. Jest w trzech kolorach, kochani. Tutaj tak naprawdę jest w trzech kolorach. Ale nie pokazuj się do kamery.
Mommy, it, it's a phone.
A jak się okazuje, to jest yy, budzik.
Mommy, this is phone.
No to jest phone, ale taki w stylu vintage.
That's nice phone.
Yy, tak jak Wam powiedziałam kiedyś, bardzo lubię styl vintage.
Mommy, that's nice.
No i słuchajcie, przyszło. Ja myślałam, że ja czerwony zamawiałam, nie pamiętam już. Ale nie, chyba, chyba jednak do moich wnętrz i do mojej stylizacji to chciałam jednak w tym kolorze. Tutaj przyszedł w częściach ten zegareczek, w częściach przyszedł. Także jak sobie poskładam, to Wam wszystko pokażę. To jest oczywiście taki plastik, ale momentami tak jakby czuć metal, metalowo-plastikowy. E, także tutaj są części, tutaj jest słuchaweczka, kochani. Także mega, mega mi się to podoba, bardzo mi się to podoba. Będę miała do moich wnętrz, do moich stylizacji. Zobaczcie, tutaj jest, nie wiem, czy to będzie dobrze widać, kochani, bo ja nagrywam tylnią kamerą, także ja nie mam podglądu, ale powinno być dobrze. Także super, ale się cieszę, ale się cieszę. Dobra, to jest pierwsza rzecz. Drugą rzecz teraz, Szarlotka, mi pom- pomożesz?
What is, what is that?
Tak? Tylko uważaj, uważaj.
Is
Tutaj, kochani, to co sobie kupiłam, to jest pędzelek, bo będę tutaj malowała sobie, yy, domalowywała różne miejsca. I co w tym pędzelku jest niezwykłego?
Is this the painting?
Pędzelek jak pędzelek.
Is this the painting? Is this that?
Czekajcie.
Oh,
Mm, pędzelek jak pędzelek, ale ta nakładka, nie wiem jak się ją montuje.
well, this glass.
Tutaj jest taka nakładeczka, zobaczcie.
Wow, so nice.
Nie widzę.
Look at this, Mom.
Tak, ale zostaw teraz. To jest taka nakładka. Chyba się domyślacie, do czego ona jest. Tutaj zaraz Wam pokażę na zdjęciu. Ciężko to odpiąć teraz.
Wow,
Nie będę się nad tym skupiać, ale tak czy tak ten pędzeleczek wkładacie i po prostu wtedy nie będzie Wam brudził, e, na przykład futryny, czy je, nie wiem, będziecie chcieli gdzieś w rogach pomalować, mm, gdzie się różni kolor i po prostu, żeby nie zamalować tego miejsca, to macie takie, taką, takie oddzielenie.
that's nice. Oh my gosh, that's nice. Now this is flower. Box, Mom. Look at this.
Czekaj, czekaj, Szarlotka, ale ja Ci nie powiedziałam, że masz teraz kłaść. Czekaj, czekaj, połóż to, połóż, połóż.
It's a box.
Czekaj, idź tam, idź tam. Tam weź sobie to. No, dobra. I poczekaj, poczekaj. Następna rzecz, jaką bym Wam chciałam pokazać, tak. Tu jest coś, przyszło w takim pudełku.
Huh?
Ale zostaw teraz, nie bierz.
Mm, that one. No, it's a pillow.
No, to nie jest pillow, to nie jest poduszka. O, jakie to piękne. Następna rzecz, która mi się bardzo, bardzo spodobała.
Okay, I will put the white here. Mommy, I will put the white here.
Też w stylu vintage.
Mommy, can I put the white here?
Boże drogi, jakie to piękne. Mhm.
Okay.
Plastikowe oczywiście, ale to nie ma znaczenia.
Oh, wow, nice flower.
Nice flowers, tak.
Put here now.
Zobaczcie, ja Wam tu nie, nie będę pokazywała.
And, whoa. Yeah, I like that one.
Nie no, muszę Wam chociaż trochę pokazać.
And that one.
Najwyżej zakryję. No, zobaczcie.
Whoa, mirror!
Zobaczcie na to lusterko.
Oh my God! Mommy, that's for you!
That, that for mommy, tak.
Yes. And this is for
Bo ja chcę mieć chociaż jedno pomieszczenie w stylu takim vintage, w stylu retro.
now. Whoa. <coughs> To mommy.
Bo bardzo lubię. I kochani, to trzeba wcisnąć. Teraz to ja tego nie zrobię. Czekajcie, czekajcie.
Now at the white flower.
Ojejku. Jejku, jakie to piękne, dwustronne lusterko. Patrzcie, kochani, na to. Patrzcie na to. Cudowne.
Mommy, look!
Zoba- tak, zobaczcie na to.
That's a new one!
To jest plastikowe, ale tak pięknie wykonane.
Oh my god!
Dwustronne lusterko.
Now.
Z jednej strony.
Whoa, my look!
Nie wiem, czy to powiększające. Nie, raczej nie. Ale jest po prostu piękne. Po prostu piękne. Mega, mega mi się podoba. Jejku.
Okay, Mommy, you will take this one.
To były groszowe sprawy, kochani.
You take that. You take that.
Dobrze. Dziękuję. Thank you.
This one.
Następna rzecz. W ostatnim haulu Wam pokazywałam biały taki wazonik.
Now this, the flower is so nice. Mmm, so cool.
Wazonik, czy taki pojemniczek na pędzle.
Whoa, and a black one.
Cichutko. A dzisiaj mam czarny taki wazoniczek. Nie wiem, czy będzie widać, czy nie będzie. Spójrzcie na to. Jest po prostu piękny. Piękny ten wazonik. Biały też pięknie się komponuje. Także naprawdę można tak sobie ładnie urządzić mieszkanko.
Yeah, Mommy, it's like the same.
Mhm. Dobra, następne. No, give me flower.
Flower?
The flowers. Aha, dobra, thank you, thank you.
That's nice. Oh.
Co to tylko jedno przyszło? Just one?
Oh. Here.
A dobra, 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 czekaj, czekaj. Mm.
Whoa, Mommy, that's that's nice.
To ja się tak... Ale czekaj, czekaj, czekaj. To ja się tak nie bawię. Zobaczcie. E, takie przyszły mi kwiatuszki, taki pióropusz, ale wiecie co? Wydawało się na obrazku, że jest tego więcej.
Two.
Co prawda sprawdziłam, że, że to jest, są trzy takie gałązki, ale wydawało się, że będzie tego więcej.
Five, five, five. Mommy, look this. Five, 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 five.
Ale to nic, rozłożę i będzie ładne.
Whoa! Mommy, it's pink.
Tak, to jest pink.
And uh, pink and white.
Widzicie to tutaj w oddali, to białe? To jest z takiego samego materiału, taki pióropusz.
Mommy, what is that?
Czekaj, czekaj. I patrzcie, tak to wygląda.
Take it.
Trzy gałązki. Raz, dwa, trzy. Zależy jeszcze jaki wazon. Także tak się to prezentuje, kochani. Mm, mam w głowie kilka pomysłów, jak ja będę chciała sobie to wszystko zagospodarować. I tutaj, co sobie zamówiłam,
No, Mommy, that's all.
to na próbę.
Mommy, that's all of them.
Dobrze, dziękuję. Thank you. I kochani, ja już nieraz kwiatki sobie zamawiałam sztuczne z Temu, z Temu.
That one, that one, that one,
Byłam bardzo zadowolona, ale jeszcze na przykład nie miałam tulipanów, yy, chociaż mnie bardzo, bardzo kusiło, żeby tulipanki sobie zamówić.
that one,
I tutaj, kochani, sobie zamówiłam właśnie z Temu, bardzo ładnie wyk- wykonane.
that one, that one,
To jest, czekajcie, co to jest za materiał, jakaś taka, taka guma.
that one,
Ja już mam na przykład z B and M-u żółte.
that one.
Jak nie zapomnę, to Wam pokażę.
Mommy, let's find.
I jestem z tamtych bardzo zadowolona, ale te, te są naprawdę piękne.
And
Piękne. Ale zostaw teraz. Mamusi podasz później, jak Ci mama powie. Zobaczcie, jakie ładne. Trzeba je oczywiście ładnie rozłożyć.
Mommy, mommy is that one, that one.
Jak się przyjrzeć, no to widać, że to są fejkowe, tak? Ale jak tak się patrzy, to tego nie widać, jak patrzycie z daleka. Bardzo ładnie wykonane. Naprawdę, za tą cenę to naprawdę warto. I miałam wziąć sobie dwa albo trzy opakowania, bo wiedziałam, że będzie tych róż mało.
Now, mommy, that's all of. Wow, mommy.
Ale wzięłam sobie drugie w innym kolorze. Zaraz Wam tu pokażę.
And mommy, what is that?
Nie wiem, zaraz zobaczymy. No, don't open, don't open.
Mommy,
Nie otwieraj teraz tego.
it's that pen.
Drugie w kolorze takim ładnym różu pudrowym, takim pastelowym.
I love it.
Czekaj. Też pięć sztuk.
Mommy, I just love it.
O, bo bardzo mnie ostatnio, kochani, wzięło na,
Ow, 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 ow.
na taki kolor właśnie, na biel i na róż.
Mommy, that's nice.
Nie mogę się skoncentrować. Ale Szarlotka, cichutko, nie teraz, zobaczcie.
Mommy, I love you. Mommy.
Także pomieszam sobie w wazoniku i będzie to bardzo ładnie wyglądało. Myślę, że naprawdę będzie super wyglądało. No, naprawdę. Tylko muszę mieć odpowiedni wazonik do tego. Myślę, że będzie świetnie wyglądało.
One.
Dobra, to to już mamy. Szarlotka, teraz to. Tutaj. Co to jest?
Oh!
Tutaj, kochani, tego nie będę otwierała. E, zostaw, zostaw, bo mi przewrócisz kamerę. Zobaczcie, tutaj już kupiłam takie jesienne naklejki.
Mommy, don't open.
Don't open now. Not yet, not yet.
How need to.
Na okno takie jesienne naklejeczki.
Mommy, what is? Mommy, what is that?
Tutaj jest chyba druga jakaś kontynuacja tej, nie wiem.
Me, bye, Julie, stop.
Jeszcze kilka naklejek mi się podobało, ale to nie tym razem. Jeszcze mamy dużo czasu. Szarlotka, zostaw to.
One.
Czekajcie chwilkę, bo mi tu przeszkadza. Ej, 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 no czekaj.
No need to.
Halo. Ojejku, czekajcie chwilę. Słuchajcie, tutaj sobie mm, zamówiłam takie sitko. Ono jest z korkiem. Można zakryć, można odkryć. Takie regulowane siteczko i ono naprawdę bardzo malutko kosztowało. Bardzo malutko kosztuje takie coś. Mm, ja wiem, może ze złotówkę albo z dwa złote. I jest idealne do mojego zlewu, bo nieraz wiecie, coś tam wlewacie, czy jakąś zupę i nie chcecie, żeby tam jakaś pietruszka, czy coś, czy jakieś przyprawy się znalazły, wiecie, w tej rurze, to po prostu sobie coś takiego Zapodacie i fajnie. Ja już nie wylewam zup, kochani, do ubikacji, bo kiedyś czytałam takie artykuły, nawet filmiki oglądałam, że w Polsce coś takiego było, że szczury podobno wchodziły przez te wszystkie kanalizacyjne rury, więc chciałabym uniknąć takich rzeczy i tutaj w Anglii tym bardziej, kochani. W Anglii to jest plaga szczurów gdzieniegdzie, więc no, niestety trzeba unikać takich rzeczy. Tutaj jeszcze coś mam, ale naprawdę nie wiem, co to jest. Ja nie pamiętam, do czego to było. Co to jest? Co to jest? A czekajcie, teraz już chyba kojarzę. Tak, po złożeniu to będzie taki haczyk, na przykład, kochani, na prysznic, żeby sobie na przykład coś tam powiesić na, na tej baterii od prysznica. No, nie pamiętam, chyba do tego to zamawiałam. I to naprawdę bardzo malutko kosztuje. Dobrze, czekajcie chwilkę. No słuchajcie, teraz to otworzyłam. Jakie to malutkie! Patrzcie, kupiłam coś takiego z myślą o kotach. O kotach. Takie dwustronne. Taki kocyk. Takie spanko. Ale strasznie malutkie się to okazało. Ja wzięłam może nie najmniejsze, nie to pośrednie, tylko jeszcze większe, a największego nie brałam. Mogłam wziąć to największe. I takie coś wzięłam. Kochani, ale to jest bardzo malutkie. Bardzo. No tutaj się zmieszczą co prawda ze cztery koty, bo one lubią sobie spać razem i bardzo mocno przytulone. Wiecie, uwielbiam, ale to jest za małe. Za małe. Musiałabym jeszcze... Nie, no nie wiem, czy zamawiać jeszcze jedno. Nie, nie. Chyba sobie gdzieś w sklepie kupię stacjonarnym yy, takie spanko większe dla kotów, bo muszę co jakiś czas wymieniać, bo wiadomo, że się niszczą. Potem do pralki to wkładacie, to się wszystko niszczy. I co ja tu jeszcze chciałabym Wam pokazać, to, kochani, firaneczki. Wszystko tu już jest. Firaneczki. Ja już sobie chyba, tak, tutaj mam y, firankę taką zwykłą, najzwyklejszą, ale taką w stylu vintage, kochani, y, w kuchni. Y, też w pokoju dziewczynek mam taką firaneczkę, bardzo mi się sprawdza ta firanka, ale tutaj chciałam coś, coś takiego, żeby komponowało z moją Drugą firanką w living room, bo tamta poprzednia, ta droga, niestety koty ją tak zdewastowały, a teraz już tak kotów tu nie wpuszczam za bardzo, wiecie, żeby gdzieś tam po oknach chodziły. Także no, takie coś sobie zamówiłam na próbę i powiem Wam, że wygląda na to, że będzie porządna ta firanka. Zobaczcie, tiulowa. Tiulowa, zobaczcie, patrzcie na to. Zwykła tiulowa i wymiary chyba, nie wiem, sto pięćdziesiąt albo sto sześćdziesiąt na długość, a na szerokość chyba, nie wiem, ze sto dwadzieścia. Coś na pewno więcej niż, niż metr. E, a to jest jedna, prawda? A są dwie, są dwie. Także zobaczcie, tutaj z tyłu może być wejście tunelowe. Ja mam wejście tunelowe, ale możecie też sobie żabki, czy co tam, wiecie, co macie. Możecie sobie pozwijać, zmarszczyć tą całą firaneczkę. Ale ja mam tu to wejście tunelowe, co mnie bardzo, bardzo cieszy, ale super. No i wiecie, tutaj te, te brylanciki. Tamta moja druga też ma brylanciki. Ta, ta polska. Bardzo droga. Ta druga się uchowała, a ta, ta pierwsza niestety. Powyciągane, powyrywane te nitki. Fajnie, ta jest idealnie biała i ma szarości w sobie, także no będzie idealnie pasowała do, kochani, do wystroju. I tutaj macie takie coś na rzepy. Oczywiście, żeby sobie związać, zebrać tą firaneczkę. Także świetnie, także świetnie. Taka obrączka, no. Dwie takie obrączki do jednej i do drugiej firanki. Także to są wszystkie moje zakupy. Mam nadzieję, że miło dzisiaj ze mną spędziliście ten czas, że znaleźliście coś też dla siebie tutaj w tym haulu. Piszcie, co Wam się podoba z tego haula. Jestem bardzo ciekawa. No róże, naprawdę róże wyglądają mega. Zarąbiście. Zarąbiste są te róże. A gdzie ja tamte mam? Tamte gdzieś... Aha, na okno. Ale lusterko. Lusterko mnie po prostu rozwaliło. Lusterko jest mega. Zarąbiste. No i ten telefonik. Ale będzie super to wyglądało. No i też mi się podoba pędzelek z tą nakładką, bo ja zawsze kombinuję, wiecie, taśmy przyklejam, żeby tam nie pobrudzić, a tutaj takie coś wymyślili, wymyśleli? Wymyśleli. No, takie ułatwienie, super sprawa, naprawdę. A właśnie teraz będę niedługo sobie domalowywać tutaj. Także super, super zarąbiście. Różyczki są w pytkę. To by było fajne, ale kochani, żeby więcej było tego po prostu.
Jeszcze chociaż żebym miała jedno takie opakowanie. Może sobie zamówię. Ale wiecie, coś mnie tak wzięło ostatnio na róż. Na róż, na, na beż. Chcę troszeczkę ożywić ten dom, ale mieć też taki stonowany. Ja bardzo lubię pastelowe kolory, kochani. No pastelowe kolory są zazwyczaj takie bardziej wiosenne, się mówi, ale czy ja wiem? Według mnie po prostu przez cały rok może być. No, dobra, to nic, to uciekam. Trzymajcie się, kochani. Zostawcie lajka, zostawcie subskrypcję, komentarze, serduszka. Każdy rodzaj y, zostawienia po sobie znaku jest dobry. No, dobra. Dzieci dzisiaj frytki sobie zjadły. Zaraz będę dawać im y, kolejną porcję jedzenia. Mm, no, zupka jest już też ugotowana. Zrobiłam rosół dzisiaj. Dzisiaj, kochani, położyłam dywan. Dywan położyłam ten, ten z Temu, ten duży. Fajnie wygląda. Jest taki dosyć śliskawy. No to nie jest ciężki dywan przede wszystkim, bo słuchajcie, za taką kwotę to <laughs> porządnego dywanu nie dostaniecie, nie oszukujmy się. Ale słuchajcie, on ma być tylko pod krzesła te królewskie i pod, i pod, kochani, stół ten ciężki. No, żeby się tam, wiecie, nie zdeformowała podłoga. No i to też lepiej wygląda, wiecie, jak są na jakimś dywanie. A na razie mnie nie stać, bo mamy inne wydatki, więc zbieramy na coś innego, na inne cele, więc nie bawimy się, wiecie, w jakieś większe koszta teraz. Z czasem kiedyś, jak już byśmy mieli swój dom, no to co innego, to wiadomo, że wtedy się kupuje lepsze rzeczy. Wiecie, stół i krzesła, jakieś takie meble, sofy, to możecie przenieść spokojnie do waszego domu. No, ale jakieś tam tapety, jak teraz bym inwestowała w to wszystko, to po pierwsze poniszczą dzieci, a po drugie, kochani, ym, no nie ma sensu zostawiać w tym domu, jak jakiś tam plan jest, prawda, żeby coś kiedyś mieć swojego. No, dobra. No i to, to też wygląda mega. Bardzo mi się to podoba. Bardzo mi się to podoba. No dobra, kochani, to nic. Trzymajcie się i do, do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!